Wszystkich, dzień drugi. Wczoraj jeszcze malowałem, ale to w nocy już nie było widać. No co, będziemy dalej zabawiać. Zabawiać się w spawacza. Rano jak przyszedłem, jak zobaczyłem te spawy. <laughs> Fachowa robota. Będzie się trzymać. Dobry. Lecimy dalej z robotą. No więc tak. Plan postępowy jest taki, że majster zrobił ten widelec do roweru. Tu mamy dospawany hacik. Nie wiem, ile on wytrzyma. Pewnie długo nie, ale to będzie tak. No, domyślacie się chyba, nie? Tłumaczyć nie muszę. No, a nowa przyłbica przyszła. Ta już nie jest mi potrzebna. Teraz majster ma taką w Czechy kobieta mi kupiła, żeby z oczu ropa nie leciała. No, więc co? Z mojego turbo najazdu na samochód będziemy brać części, bo trzeba jeszcze wzmocnienia porobić. Tak gdzieś odtąd tam do nogi. Myślę, że to powinno wystarczyć. A może i dłuższe? Nie, dłuższych nie mamy. No dobra. No co? Teraz blaszki muszę wyciąć. 14,5 na 14,5. Dwie. No i co? Będziemy potem testować, nie? Pomaluję się. Jak spraya starczy, bo końcówka jest. <laughs> I co? Lecimy tu. 14 na 14. Zaczynamy zabawę. Więc blaszki mamy. Spywara już chodzi. Majster będzie heftował. Zobaczymy, co z tego będzie. Musiałem jedną przyciąć, bo była trochę za szeroka. Fachowie oko, nie? Dobra, spawamy. No więc tak. <clears throat> Połapałem to tak delikatnie, mówię. Posmarkałem. Różki musiałem poprzycinać. Ale już wszystko pasuje, tylko tego trzyna za dużego zrobiłem, muszę go uciąć. I jeszcze raz przyspawać, zmniejszyć po prostu. Nie wiem, czy go nie dać pod kątem delikatnie, ale chyba nie. No dobra, lecimy tu.
No i dobra, zostały tylko co? To pomalować, zamontować, chlast, pach, ciach. No i te podpory z naszego najazdu. I co? Będzie próba jakaś chyba. Zobaczymy. Więc tak, majster zrobił peleciorkę. Czekamy. Szpreja mi zabrakło jednego czarnego, no to czerwonym dopsikałem. Chuj, tam to ma nie wyglądać, to ma działać. A jeszcze rączka. Dobra. Oszczędź to. Tu jeszcze schnie, tu schnie. No, pomalował, kurwa. A nie, to tylko tak w kamerze widać. Nie, to jest źle. No. <laughs> No, także majstry. No. No cóż, następny filmik będzie z testowania. Do zobaczenia jutro. No więc tak. Czekajcie, może jakieś lepsze światło zrobimy. O, czekaj, czekaj. O. Więc tak. <laughs> Pierwsza próba za nami. To się ułamało, więc dałem śrubki. Pierwsza próba za nami. I tak. Podłogę. Tą blachę. Tutaj o tą. Trzeba wzmocnić, bo się gnie. Karton z trocinami tylko. No i co? Takie wyszły. Takie wyszły, ale nie dociskałem za mocno. Trzeba, nie wiem, większą jakąś przeciwwagę zrobić, czy coś. Cienko to dociska coś. No i to, że krzywo, to tam ciul w to. Także pierwsza próba <laughs> gwiazdki. Kocik. Pierwsza próba za nami. No i co? Jest gitara. Niedomalowane. Tak. Dobra. Jutro rano się widzimy.